Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak wygląda mój dzień. Od samego wstania, po trening, po jedzenie. Jak to wygląda u mnie w kwestii do pierwszego startu, czyli cztery tygodnie do zawodów zostało. Na ten moment waga wynosi sto cztery kilogramy. Forma prezentuje się tak. No, więc pozostało jeszcze trochę e, fatu do spalenia. E, no nic, ja biorę swoje poranne suplementy przed cardio, wypiję kawusie e, i lecimy na cardio dopalać tłuszcz. E, a potem pokażę Wam, jak wygląda mój e, dzień jedzenia. Pomimo tego, że kalorykę mam dosyć nisko, ale o wszystkim opowiem w dalszej części materiału, więc zostańcie ze mną. Jako pierwszy posiłek na talerzu ląduje sto mililitrów białek jaj, jedno całe jajko, sto pięćdziesiąt gram wołowiny, jedna bułka osiemdziesięciogramowa i dziesięć, pięćdziesiąt gram szynki z piersi z kurczaka. Makro no to prezentuje się następująco, czyli dziesięć gram tłuszczy, pięćdziesiąt gram białka i około czterdzieści gram węglowodanów. A to jest mój pierwszy posiłek, jeżeli chodzi o moje śniadanie bezpośrednio po cardio.
Jeżeli chodzi o rozkład posiłków na dalszą część dnia, to wygląda on następująco. Jako iż kaloryka nam na cały dzień nie jest zbyt wysoka, więc no staram się po prostu jeść jak najwięcej mięsa, czyli jest to chude mięso, pierś z kurczaka, pierś z indyka, no bo mam trzydzieści gramów tłuszczy w diecie, dwieście pięćdziesiąt gram białka na cały dzień i sto czterdzieści gram węglowodanów. E, więc na resztę dnia będą to ziemniaki podzielone na trzy posiłki. Ten ostatni posiłek jem bez e, węglowodanów. E, jest to po prostu białko e, stricte przed, powiedzmy, snem, nie? E, więc tak, resztę to są warzywa. E, no i mięso tutaj jest akurat e, siedemset, siedemset gram mięsa.
z fileta z piersi kurczaka, nie? Więc tak wygląda rozkład posiłków na cały dzień. Dzisiaj są to posiłki na słono, ale staram się balansować. Nie mam stricte, e, powiedzmy sztywnych e, posiłków, e, jeżeli chodzi o mm, produkty. E, bardziej staram, co prawda jem to samo a, praktycznie codziennie, bo tak mi odpowiada. Aczkolwiek no dieta jest zależna od każdego, każdy ma, ma swoje tam założenia dietetyczne i posiłkowe i uważam, że każdy powinien jeść to, co mu pasuje. Mm, jako że ja jestem przed zawodami, więc raczej zamykam się na kilka produktów jedzeniowych, żeby po prostu nie kombinować i nie powodować problemów żołądkowych, problemów trawiennych, więc raczej bazuję na mięsie, na jajach, na, na białku, na warzywach, na ziemniakach czasem, chociaż rzadziej, dzisiaj akurat będą to ziemniaki, na mące ryżowej, na klejku ryżowym i jem na słodko i na słono, czy tam tosty e, pełnoziarniste, więc tak wygląda e, moje jedzenie na cały dzień cztery tygodnie przed startem.
Dzisiaj w planie, w planie treningowym mam klatkę. Jako pierwsze ćwiczenie będzie to wyciskanie na Smithie, czy tam Smithie, jak zwał, tak zwał, a na ławce skośnej. Jest to ciężkie wyciskanie, czyli jedno z bazowych ćwiczeń w moim planie treningowym. Jako drugie ćwiczenie bazowe jest to znowu ciężkie wyciskanie, tym razem na ławce skośnej na hantelkach. I no tutaj, jak można zauważyć na filmiku, jest to wyciskanie już do praktycznie upadku mięśniowego. I raczej tak staram się trenować. Kolejnym ćwiczeniem, tutaj skupiam się na napięciu, aczkolwiek z ciężarem też staram się, żeby on był w miarę ciężki, ale żeby technicznie było to wykonane prawidłowo. Są to rozpiętki na butterfly'u. Wykonuję tutaj od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Kolejnym takim również ćwiczeniem bazowym, z którym, w którym skupiam się na ciężarze, ale również na e, technice, aby ona mm, uciekała jak w najmniejszym stopniu, e, jest wyciskanie na maszynie Hammer, e, w którym wykonuję od sześciu do dziesięciu powtórzeń. E, kolejnym i ostatnim ćwiczeniem w treningu klatki piersiowej są rozpiętki na bramie, w którym skupiam się tutaj stricte na technice, na rozciągnięciu tego mięśnia, a ciężar jest na drugim planie. Na koniec wykonuję ćwiczenie na triceps.
Są to wyprosty linek w bramie. Tutaj już stricte skupiam się na dopięciu mięśnia. Ciężar nie jest już dla mnie taki ważny. Jest to już końcowe ćwiczenie. Na koniec wykonuję jedno ćwiczenie na mięśnie brzucha. Są to spięcia brzucha lub allachy, w zależności na co mam ochotę w treningu. Tak więc, podsumowując dzisiejszy materiał, miał to być taki vlog cztery tygodnie przed moim pierwszym startem w zawodach w tym sezonie. Miałem, chciałem Wam pokazać, jak to wygląda ze strony jedzenia, aczkolwiek wiem, że tego jedzenia jest mało. Jakichś fantazji żywieniowych tutaj niestety nie można się spodziewać, aczkolwiek mam nadzieję, że ten materiał kogoś zainteresowanie, za, zainteresuje. Chciałem pokazać trochę pod kątem treningowym, ogólnie po prostu jak to wygląda z mojej strony. Mam też nadzieję, nie ukrywam, że po tym materiale zmotywuję się bardziej do nagrywania częściej. Zacznę to robić systematycznie, ponieważ też chciałem jakoś się wdrożyć w tego YouTube'a. Może tym razem, mo, może nie może, tylko tym razem myślę, że już zacznę to robić częściej, przynajmniej raz w tygodniu publikować materiał, przynajmniej na samym początku, a potem no to już zobaczymy. W innych materiałach na pewno omówię jakąś suplementację, coś ten deseń, inne aspekty startu w zawodach, jakieś pozowanie i tak dalej. No mam parę pomysłów, zobaczymy jak to pójdzie. Na pewno dziękuję za każdą konstruktywną krytykę, za każdą łapkę w górę. Jeżeli komuś się podobał tego typu materiał, bo są to moje pierwsze materiały, można powiedzieć, że raczkuję w kwestii właśnie kręcenia takich vlogów, więc mam nadzieję, że kogoś zainteresuje moja osoba i będzie to oglądał z jakąś tam mm, ciekawością, przyjemnością. Zobaczymy. Także jeżeli chodzi o moje samopoczucie na redukcji, no to na, naprawdę nie ukrywając, jest to moja najlepsza redukcja w kwestii samopoczucia. Pewnie też dlatego, że nie prowadzę się sam, ponieważ w mojej kwestii prowadzenie się samemu jest to samobójstwo, ponieważ za bardzo bym się już zajechał, już dawno bym pewnie ledwo chodził na nogach, a co dopiero mówił przed kamerą, czy jakieś inne rzeczy by mnie interesowały. Więc tak to wygląda. Dziękuję za zasubskrybowanie kanału, za danie łapki w górę, za każdy komentarz. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!